Trudno jest wytrwać, gdy wszystko zdaje się stracone. Trudno jest marzyć, gdy marzenia twoje depczą. Trudno jest stać, gdy chcą cię rzucić na kolana. Marzyć o słońcu, gdy wokoło strugi deszczu. Lecz przysięgaliśmy na orła i na krzyż, na dwa kolory, te najświętsze w Polsce barwy, na czystą biel i na gorącą czerwień krwi, na wolność żywych i na wieczną chwałę zmarłych. Trudno zwyciężać, gdy w zwycięstwo twe nie wierzą. Trudno jest walczyć, gdy poległo już tak wielu. Trudno jest ciągle na zamiary siły mierzyć, ostatnią kulą jako płatkiem się podzielić. Lecz przysięgaliśmy na orła i na krzyż, na dwa kolory, te najświętsze w Polsce barwy, na czystą biel i na gorącą czerwień krwi, na wolność żywych.
Od przynajmniej ćwierć wieku znaliśmy się i z czasem ta nasza znajomość przerodziła się w przyjaźń właśnie ze względu na różne projekty, które wspólnie organizowaliśmy z Anią, jego żoną i Andrzejem. Było tego naprawdę bardzo wiele, bo to była postać nietuzinkowa. Pan Bóg dał mu sześćdziesiąt jeden lat życia, ale to były lata wypełnione pracą dla Polski i też dawaniem świadectwa wierności wartościom, o których mówił, śpiewał, bo Andrzej nas uczył swoją poezją o ważnych momentach naszych dziejów, o ważnych postaciach. To był bardzo
Na czystą biel i na gorącą
<clears throat> dobry człowiek, dobry człowiek, wielki polski patriota i, i katolik.
W ubeckich piwnicach przestrzelone czaszki, to śpiący rycerze majora Łupaszki. Wieczna chwała zmarłym, hańba ich mordercom. Tętno Polski bije w przestrzelonych sercach.
Na pewno był twórcą z jednej strony może nie niedocenionym, był twórcą chyba tak samo wyklętym jak żołnierze wyklęci, o których śpiewał.
Tętno Polski bije w przestrzelonych.
Osoba o jednej rzeczy, które przez te czterdzieści lat się na pewno nie zmieniło, kręgosłupie moralnym. E, Na radach uniwersyteckich zawsze stawał za pewnymi podstawowymi zasadami człowieczeństwa, które są charakterystyczne dla chrześcijanina, nawet wtedy, kiedy rzeczywiście groziło mu za to relegowanie na przykład z uczelni. Pod tym względem był nieugięty.
Ta jego bezkompromisowość i taka, taka postawa, która no nie budziła żadnych wątpliwości, spotykała się z bardzo ostrą reakcją jego przeciwników, bo i takich przecież miał. E, ocenę tego to już pozostawiam każdemu z nas, ale nie można o tym zapominać, że w Polsce po roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym tacy ludzie jak Andrzej Kołakowski spotykali się z szykanami.
Już nie ma odwrotu, ojczyzna sprzedana, ta rana się już nie zabliźni. Już zbrodnia katyńska pod sukno schowana, a więc śmierć wrogom ojczyzny. To walka, co szybko.
Stał się bardem, świetnym pieśniarzem, tekściarzem, poetą. Wiem, że dzisiaj każdy to mówi, ale, ale kupowałem jego płyty, słuchałem jego płyt, wróciłem teraz do tego wszystkiego i bardzo przeżyłem jego śmierć, no bo tym bardziej, że to jest śmierć przedwczesna. To był ważny człowiek dla całej niepodległościowej formacji. No i, i jakby szczególnie to przeżywam, że, że nie ma go wśród nas.
Bo wszystko, co tworzył, to tworzył dla ludzi. On nie tworzył tego dla siebie. On tworzył dla ludzi i w każdym miejscu, czy to była poezja, czy pieśń, czy cokolwiek, zawsze było to związane z ludźmi, którzy go otaczali, którzy z nim współpracowali, z których chciał poznać.
Zaczynamy coraz silniej uświadamiać sobie, jak ważne było to, co robił za swojego życia i jak zawsze Andrzej Kołakowski ze swoją muzyką, ze swoimi tekstami będzie obecny wśród nas.
Trudno mi teraz zebrać to wszystko razem. To jest raczej materiał na monografię, na jakąś książkę o jego twórczości, gdzie można by więcej zacytować jego fantastycznych puent, fantastycznych przemyśleń, bardzo wrażliwych, bardzo drażliwych dla niektórych, bardzo niewygodnych. Yy, dlatego, że on nie uznawał kompromisów. Śpiewał: nie po drodze mi z wami poeci. Oczywiście zwracając się do tych, którzy zdradzili jego ideę, zdradzili jego ojczyznę, zdradzili polskość. Dla pieniędzy, dla zysku, dla srebrników. Zresztą srebrniki często pojawiały się w jego pieśniach.
Jedni będą ich zwać bandytami, inni będą w nich widzieć rycerzy.
Za trzydzieści srebrników sprzedanych, któż w historię ich dzisiaj uwierzy? Któż w historię ich dzisiaj uwierzy? Kto im odda należne honory, kto im pomnik w pamięci zbuduje? Kto postawi ich dzieciom za wzory, a kto pamięć w gazecie opluje, a kto pamięć w gazecie.
Wie pan co, myślę, że wspominam te zwykle popołudnia i wieczory na zakończenie naszych rajdów, kiedy wszyscy gromadziliśmy się wspólnie, często w jakimś wielkim takim okręgu przy ognisku. Najpierw młodzież zdawała nam jakby te relacje końcowe z tego, co przez tydzień my zgotowaliśmy im tutaj na, na rajdzie. Było to jakieś podsumowanie. No i później oczywiście pan Andrzej wchodził ze swoim śpiewem.
To jest cały czas służenie w Polsce w duchu patriotycznym, począwszy właśnie od wychowywania młodych pokoleń przez piosenki, akcje organizowane razem w szkołach podstawowych, w sensie, w których się współuczestniczyło, tak z okazji jeszcze żołnierzy wyklętych, tą pamięć, budzenie tej pamięci.
To dzięki Andrzejowi pojawiły się koszulki z e, bohaterami młodego pokolenia Polaków. Inka, pan major Zygmunt Szyndielarz Łupaszka, rotmistrz Pilecki, e, e, bohaterowie e, Armii Krajowej, bohaterowie Narodowych Sił Zbrojnych. E, oni po prostu szturmem, dzięki, dzięki temu, co robił Andrzej, dzięki jemu, jego utworom, wdarli się w świadomość młodego pokolenia. To jest coś nieprawdopodobnego, ale ten, tych dwoje ludzi, Andrzej i Ania, dokonali rzeczy, która wieli, o której wiele osób mogło tylko marzyć, a oni to zrobili.
Jak trudno umierać, gdy naście masz lat, jak trudno zaśpiewać piosenkę, gdy sponka dopiero rozwijasz się w kwiat.
Znaliśmy się od lat. Razem uczestniczyliśmy w wielu inicjatywach upamiętniających niezłomnych. Andrzej był zawsze tam, gdzie należy, wierny zasadom, z Polską w sercu. W imię tej współpracy i przyjaźni, żegnając go, chcę dziś zapewnić: Andrzeju, nie zawrócimy i na pewno dojdziemy, byle pamięć od śmierci uchronić. Będziemy wypełniać to wezwanie, które zostawiłeś w swoich pieśniach.
Się zrywasz do życia,
Uchronimy pamięć od śmierci. Uchronimy Polskę, uchronimy wolność i wiarę. Pogrążonej w bólu żonie i bliskim składam wyrazy najszczerszego współczucia.
a tam za murami
Zapewniam o mojej stałej pamięci o was i o modlitwie za jego duszę. Łączę się w żalu ze wszystkimi uczestnikami uroczystości pogrzebowych.
zieleni się las, a zegar tak szybko
Niech błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, patron dnia odejścia świętej pamięci Andrzeja Kołakowskiego, zaprowadzi go przed oblicze Najwyższego.
odmierza ci czas.
Niech Pan Bóg ma Andrzeja w swojej opiece. Karol Nawrocki, prezydent Rzeczpospolitej.
I tyle jest chwil
Żegnaj, nasz kochany bracie.
do przeżycia.
Byłeś wzorowym katolikiem i patriotą.
Jak trudno jest żyć,
To zaszczyt, że mogliśmy na naszej drodze życia przyjaźnić się z Tobą i z Anią.
gdy naście masz lat, a w sercu
I będziemy nadal trwać w tej przyjaźni i wierzę, że kiedyś wszyscy, jak tu jesteśmy, spotkamy się w niebie.
nie goją się blizny. Już na wschodzie niebo czerwienieje, życiem zawładnęła ciemna moc. Choć niektórzy mówią mi, że dnieje, ja wiem dobrze, że nadchodzi noc. Choć niektórzy mówią mi, że dnieje, ja wiem dobrze, że nadchodzi noc. Wszystko postawiłem na twą kartę. Z tobą, Polsko, swój związałem los.
Nie muszę mówić Państwu przecież, że go bardzo kochałam, bo chyba wszyscy wiedzą, nie ukrywaliśmy tego, że jesteśmy z sobą bardzo związani. Odszedł Andrzej, poeta bard, ale odszedł przede wszystkim mój najkochańszy przyjaciel.
Chociaż życie jest tak wiele warte,
Mąż, ale przede wszystkim przyjaciel.
dziś bez żalu rzucam je na stos.
Chociaż życie jest tak wiele warte, dziś bez żalu rzucam je na stos. Już psy gończe są na naszym.